Radość z odzyskania niepodległości przez Polskę nie trwała długo. Młode, zniszczone wojną państwo borykało się z wieloma problemami, w zasadzie w każdym aspekcie funkcjonowania. Do najważniejszych należały odmienne systemy administracyjne, prawne, infrastrukturalne i walutowe. Niepodległa Polska przejęła po zaborach 6 walut, 3 systemy administracyjne i szkolne oraz 6 systemów prawnych. Ten bilans otwarcia uzupełniał problem skomplikowanej struktury narodowościowej. Sytuację dodatkowo komplikował fakt problemów pojawiających się na granicach. Próby nakreślenia wizji terytorialnej nowego państwa zarówno w idei inkorporacyjnej sygnowanej przez Dmowskiego, jak i myśli federacyjnej Józefa Piłsudskiego od razu stawiały II Rzeczpospolitą w antagonistycznej pozycji, zarówno w stosunku do Niemiec, jak i Rosji. Na mocy postanowień traktatu wersalskiego Polska dostała minimum Wielkopolskę i Pomorze Gdańskie bez Gdańska. W wyniku plebiscytu otrzymała następnie część Górnego Śląska oraz minimalne skrawki w wyniku plebiscytu na Warmii, Mazurach i Powiślu. Powołanie do życia Wolnego Miasta Gdańska pozbawiło Polskę portu na Bałtyku. Linia granicy zachodniej była wyjątkowo niekorzystna do obrony. Jeszcze gorzej przedstawiała się sytuacja na wschodzie. Zarówno plan inkorporacji, jak i realizacja polityki wschodniej prowadzona przez Piłsudskiego praktycznie dzieliły naród na białoruski, ukraiński, a także litewski. Zarówno koncepcje Dmowskiego, jak i Piłsudskiego budziły duże zastrzeżenia wśród zainteresowanych narodów. Niemniej dla państwa polskiego posiadanie ziem przynajmniej w pasie od Wilna do Lwowa było koniecznością. W przeciwnym wypadku utrzymanie suwerennego bytu między Niemcami i Rosją było niemożliwe. Agresywna polityka bolszewików, których głównym celem było rozprzestrzenienie rewolucji na cały świat, budziła coraz większe zaniepokojenie.
W toczącej się od początku 1919 roku wojnie polsko-rosyjskiej można wyróżnić dwie zasadnicze fazy. W pierwszej oddziały polskie w myśl idei federacyjnej w ciężkich walkach powoli spychały Armię Czerwoną na wschód, zajmując kolejne terytoria. Wojska polskie dotarły do Wilna 19 kwietnia rankiem i jeszcze tego samego dnia, korzystając z wydatnego wsparcia mieszkańców miasta, zwłaszcza robotników ze Stowarzyszenia Świętego Kazimierza, objęły kontrolę nad większością miasta. Krok ten spotkał się co prawda z entuzjazmem polskojęzycznej części mieszkańców, Jednak strona białoruska pozostała zupełnie bierna, a Litwinów pomysł ten głęboko zaniepokoił. Ówczesny rząd, rezydujący w Kownie, zdecydowanie zaprotestował. Po zajęciu Wilna w mieście zorganizowano stosowne ceremonie, w tym defiladę wojsk i uroczyste dziękczynienie w Ostrej Bramie.
Tak moment ten opisywał naoczny świadek Tadeusz Święcicki. Wielki szloch tego tłumu, klęczącego na ulicy. Spojrzałem na komendanta. Stał twarzą zwrócony do obrazu, oparty na szabli, nasrożony i spod nasrożonych brwi ciężka łza spływała mu na wąsy. Śmigły za nim miał jakiś nerwowy tik na twarzy. Twarz drgała i też łzy ciekły mu po twarzy. A Belina beczał po prostu jak smarkacz. Po zajęciu Wilna Józef Piłsudski wydał 22 kwietnia 1919 roku odezwę do mieszkańców byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego, deklarując samostanowienie wszystkich narodowości przedrozbiorowej Rzeczypospolitej Obojga Narodów. W sierpniu Polacy zajęli Mińsk, który później stracili. Bolszewicy określali te działania jako agresję polskich panów, realizujących politykę mocarstw Entanty oraz rzekomo zagrażających wolności chłopów ukraińskich czy białoruskich. Odwołując się do prawa narodów do samostanowienia, utworzono Ukraińską Republikę Rad, co miało być przeciwwagą dla koncepcji federacyjnej. Ta faza walk zakończyła się chwilową ugodą i gotowością bolszewików na porozumienie z Polską w listopadzie 1919 roku, w obliczu zagrożenia ze strony wojsk białych, generała Antoniego Denkina. Trwające 3 miesiące rozmowy pokojowe, w które po stronie radzieckiej zaangażowany był Julian Marchlewski, toczyły się w Moskwie i w Mikaszewiczach na Polesiu i stanowiły swoistą zasłonę dymną. Bolszewicy cały czas bowiem przygotowywali plany inwazji przeciwko Polsce. Zatrzymanie ofensywy na wschodzie pozwoliło bolszewikom na wzmocnienie armii i zadanie klęski białym. Piłsudski podjął takie decyzje w wyniku rozmów, które podjął z Denkinem, z których wynikał negatywny stosunek białych do kwestii wschodnich granic Polski. Wiosną 1920 roku Polska zawarła umowę z atamanem Semenem Petlurą, uznając rząd Ukraińskiej Republiki Ludowej i prawo Ukraińców do niepodległości. Ponieważ Piłsudski zdawał sobie sprawę z nowych przygotowań radzieckich, pod koniec kwietnia 1920 roku zdecydował się przeprowadzić ofensywę na Kijów. Chociaż miasto zostało zajęte, silne kontruderzenie Armii Czerwonej w połowie maja doprowadziło do załamania frontu polskiego i ofensywy bolszewików, którzy dotarli aż pod Warszawę. Polska znalazła się w tragicznym położeniu militarnym, które chciały wykorzystać mocarstwa zachodnie.
Przedstawiono koncepcję wschodniej linii granicznej, nazywanej od nazwiska ministra spraw zagranicznych, który przedstawił ten pomysł, linią Curzona. Strona radziecka aprobowała to rozwiązanie, ale ponadto zażądała faktycznego rozbrojenia Polski. Bolszewicy, tworząc pod koniec lipca tymczasowy komitet rewolucyjny pod przewodnictwem Marchlewskiego, wyraźnie pokazywali, że postrzegają przyszłość Polski jako kolejną republikę radziecką. Po trupie Polski rewolucja miała przenieść się na zachód. W tej sytuacji Armia Czerwona rozpoczęła ofensywę, dowodzoną przez Michaiła Tuchaczewskiego, jednego z najzdolniejszych dowódców sowieckich. Zdecydowany atak Tuchaczewskiego miał na celu zdobycie Warszawy. Jednocześnie armia Siemiona Budionnego zaatakowała Polaków w rejonie Lwowa, a korpus kawalerii Gajhana miał opanować północne Mazowsze, aby w ten sposób otoczyć i ostatecznie pokonać siły polskie. W ten sposób w dniach 13-15 sierpnia 1920 roku na przedpolach Warszawy rozegrała się decydująca bitwa wojny polsko-bolszewickiej, określana mianem Cudu nad Wisłą i uznawana za 18. przełomową bitwę w historii świata, zadecydowała o zachowaniu przez Polskę niepodległości i uratowaniu Europy przed bolszewizmem. Bez wątpienia do zwycięstwa Polaków przyczynił się rozdźwięk pomiędzy atakującymi. Dowodzony przez Tuchaczewskiego Front Północny parł na Warszawę, licząc, że zgodnie z pierwotnymi planami uzyska wsparcie dowodzonego przez Aleksandra Jegorowa Frontu Południowo-Zachodniego. Tymczasem pod wpływem Rady Wojennej tego frontu i stojącego na jej czele Stalina, Jegorow uznał, że nie mniej ważny od Warszawy przedmiot ataku stanowi Lwów. Stalin uważał, że zajęcie Lwowa i przejście na Węgry do Austrii będzie miało dla rewolucji europejskiej większe znaczenie niż zajęcie Warszawy. W ten sposób wyczerpane fronty Armii Czerwonej, zamiast koncentrować swe wysiłki, działały rozbieżnie. Rząd polski zwrócił się do dowódców państw Antanty z prośbą o pomoc, której w ostatecznym rozrachunku Polsce nie udzielono. Tymczasem strona polska zmobilizowała przeszło milion ludzi. W państwach zachodnich zakupiono znaczną część broni i amunicji. Mimo przeszkód czynionych przez Niemcy i Czechosłowację, zakupy te dotarły do Polski, głównie przez Gdańsk i Rumunię. W dniach 14-15 sierpnia Armia Czerwona została pokonana i musiała przystąpić do odwrotu. W ślad za tym odstąpiły też wojska frontu południowo-zachodniego. Na przełomie sierpnia i września Tuchaczewski utworzył nowy front nad Niemnem, ale wojska polskie przełamały go i ruszyły dalej na wschód aż do Mińska.
Pod naciskiem Sejmu podjęto rokowania. 18 października 1920 roku zawarto układ o zawieszeniu broni, a 18 marca 1921 roku traktat pokojowy w Rydze. W ten sposób zakończono wojnę. Ustalano przebieg granic między Polską i Rosją oraz uregulowano inne sporne dotąd kwestie. Na koniec warto dodać, że również mieszkańcy naszego regionu wzięli udział w walce z nadchodzącym zagrożeniem. Od początku 1919 roku w walkach prowadzonych na froncie wschodnim uczestniczył 1. Batalion 25. Pułku Piechoty, w skład którego wchodzili mieszkańcy ziemi kieleckiej. W styczniu 1920 roku do wojska zostały powołane kolejne roczniki mieszkańców. Po 10 lipca 1920 roku na terenie całego kraju zaczęły powstawać komitety obrony państwa. Kieleckiemu komitetowi przewodniczył Tomasz Kostuch. Głównym zadaniem komitetów było organizowanie ochotniczego zaciągu do wojska. Ochotnikami mogli być wszyscy zdolni do służby wojskowej od 17 do 42 roku życia. Do koordynowania działalności tej organizacji utworzono w Kielcach Radę Obywatelskiego Wojewódzkiego Wykonawczego Komitetu Obrony Państwa, na czele którego stanął adwokat Eugeniusz Nawroczyński. Do obrony ojczyzny wzywali także przedstawiciele duchowieństwa.